Osem!
Zawodnik gotów?
Gotów.
Kamerzysta gotów?
Tak.
Start!
Ale nie ma puszki.
Stoi tam puszka zielona ze złotym denkiem.
A tam jest tak daleko, dobra.
Kill him.
Tak, nie jest daleko.
Nie ma puszki.
Odbezpiecz broń.
Jest już odbezpieczona.
To wal. Trzy strzały masz tylko. Naprzód.
Stój. Zabezpieczona jest.
Tam. Tam, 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 tam.
Widzę, widzę.
Nie tam, tam.
Krzaczkiem po lewej.
Denko widać.
W celu. Denko widać? Od puszki?
No, złote. Tak. Albo wieczko, jak wolisz.
Nie, to ja chyba nie widzę tego denka, nie.
Tam jest złota puszka. Jesteś wyższy ode mnie, powinien.
Taki kurwa wysoki i nie widzi?
A dobra, widzę, widzę.
Next. Klęcząca.
Kręcąca, dobra.
Odbezpiecz.
Już sobie odbezpieczyłem.
Butelki!
Pięć strzałów. Stop.
Ostatnio nie trafiłem.